Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. Zastanawialiście się kiedyś, jakie są najbardziej niedoceniane narzędzia bądź elementy warsztatu stolarskiego? Mówiąc szczerze, ja ostatnio się nad tym chwilę zastanawiałem i moje wnioski są naprawdę nieoczywiste. Wiadomo, jak to jest, każdy robi na stolarni. Używamy pewnych rzeczy, nawet o tym nie myśląc, nie poświęcając dość czasu, na jaki dany sprzęt zasługuje. Mam nadzieję, że Was trochę uda mi się zaskoczyć. Po pierwsze to sprzęt taki jak widać. Być może część z Was się tego spodziewała, być może część nie, ale przyznajcie się szczerze, jak często łapiecie się na tym, obyście się na tym łapali, że robicie coś nie używając tego. A to tylko szybko dotnę, szybko coś tam przetnę, to nie muszę ubierać tego, szybko coś będę ciął, to nie muszę maski ubierać, a tam tylko chwilę coś polakieruję, to ja nie potrzebuję tego, chwilę coś włączę, nie potrzebuję tego. Ja niestety ostatnio nad tym łapię się coraz częściej, co nie jest takie dobre. Okej, może będę robił to 1000 razy. 1000 razy, wiadomo, nic się nie stanie, ale za 1001 razem coś się może stać. No jak na razie mam wszystkie palce i chciałbym, by tak pozostało. Dlatego według mnie nie mówcie, że a szybko coś dotnę, nie ubiorę ochrony na oczy, bo potem będziecie płakać dużo, dużo czasu za to, że zaoszczędziliście pół minuty, a potem coś się stało, na przykład jakiś pył pechowo wpadł w oko i będziecie z tym walczyli, z tym urazem będziecie walczyli długo. Nawet jeśli kosztem zaoszczędzenia 30 sekund na założenie jakiejś tam osłony na oczy, czy na uszy, czy na płuca. Maski nie ubieracie i długo, długo nie będziecie nic czuć, to siłą rzeczy później, jak będziecie starsi, albo jak wszystko się nawarstwi, coś jak procent składany, wszystko się będzie nawarstwiało, to potem będziecie niewdzięczni. Albo za jakiś czas po tym, jak wam wasz biznes już pójdzie, będziecie chcieli zadbać o wasze zdrowie, szkoda, że tak późno, ale lepiej późno niż wcale, to dowiecie się, że coś jest nie tak i powinniście o dany aspekt zadbać wcześniej. Dlatego według mnie ten BHP ogólnie jest niedoceniane. Czy to przez młodszych, czy to przez starszych, czy nawet przez ludzi w średnim wieku. Często, ja sam byłem tego świadkiem, że często rzeczy, jakie ludzie robią bez żadnego pomyślunku, bez nawet głupiej osłony na oczy, nie wspominając już o tym czy o tym, Można się zdziwić. I zakładam, że Wy też to widzicie, tak? No ale jednak, no, to są poniekąd dowody na to, że teoria ewolucji jest prawdziwa. To jedna rzecz, tak? I jaka będzie druga? Jak sądzicie, jaka będzie rzecz przeze mnie wytypowana, druga, która jest przez nas niedoceniana? Już Wam pokazuję. Ołówek. Zawsze. Nie ukrywajcie, ja wiem, ale nie ukrywajcie, zawsze bierzecie ołówek i coś rysujecie i w ogóle o tym nie myślicie. A co byście zrobili bez ołówka? Nic. Dlatego według mnie jest to narzędzie niedoceniane. Wiadomo, tak, czasem jest zgubione, czasem mamy dosłownie na uchu i tego nie widzimy. Ja niestety mam tak często. Może nie dosłownie na uchu, ale gdzieś położę. Myślę, że będę pamiętał. Niby miejsce oczywiste. Powinienem pamiętać. Właśnie przed nagraniem tego filmu też szukałem tego ołówka, a był w miejscu bardzo oczywistym, czyli tam, lekko skitrany i go nie widzimy, tak? A jak go znajdziemy, o fajnie. I tyle. I od razu go używamy, bo tak ma być, tak ma zawsze być pod ręką i być używany, tak? Jest to on według mnie, ogólnie ołówki, nie chodzi tylko o tego, ale ołówki są po prostu według mnie bardzo, bardzo niedoceniane. No i co? Mam nadzieję, że w tym filmie Wam pomogę. Dziękuję, że jesteście, że tworzymy razem ten kanał, bo bez Was by nie było mnie. No i co? No i widzimy się już niedługo, mam nadzieję, w kolejnym projekcie. No i co? Ciao!